Cześć, witam. Wracamy do punktu wyjścia, że tak powiem, czyli do początku sezonu warsztatowego. Jak pamiętacie dobrze, jeszcze w grudniu było takie samo ustawienie sprzętów, czyli Volvo w tym miejscu, K700 w tym miejscu numer 2, ale musiało to zostać zmienione ze względu na fuchę, jaka trafiła się po drodze. I teraz powiem szczerze, że nie ruszę tego ciągnika stąd, dopóki nie zrobię tego mostu, bo jak tak będzie dalej, że będę te fuchy i nie fuchy coś tutaj wykonywał, to nigdy do tego nie dojdzie, bo nigdy nie będzie na to czasu. Tak więc dzisiaj w tym odcinku poruszamy ten temat, bierzemy się za tą operację. Było to już raz przerabiane, to już raz było pokazywane na moim kanale. No i wtedy, tak przysłowiowo mówiąc, było dane dupy z tym mostem. Przyznaję się do tego bez bicia. Miałem nadzieję, że po przestawieniu luzu międzyzębnego wszystko to się uspokoi, ale tak na dobrą sprawę to nie zrobiłem tego tak do końca sam. Zasugerowałem się pomocnikami i no i co tu dużo mówić, no nie wypał. To jest ten remont, który był poprzednio tego mostu robiony, to był jeden wielki niewypał. Na szczęście mamy drugi cały układ różnicowy z obudową, ze wszystkim. Tak więc mam nadzieję, że uda się to przełożyć i będzie to już za nami. I będzie się to sprawować, jak książka pisze. A chodzi to głównie o to, żeby ten most pracował cicho, bo jadąc tym ciągnikiem to tylko słychać most. No i gwizd turbiny. Tego się nie da wyeliminować, ale wycie mostu na pewno się da. Co mogę jeszcze tutaj dorzucić? Jak pamiętacie, jak 3 tygodnie temu rozebrałem siłowniki od Volvo, do dziś nie dotarły do mnie uszczelniacze. Prawdopodobnie mają być za kilka dni i wtedy uda mi się złożyć też ten temat i oby tak się stało. Wracając też jeszcze do naprawy silnika, który zapowiadałem jakiś czas temu w innych odcinkach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No jest to tutaj już można powiedzieć zorganizowane, ale mam wahania co do wykonania tej operacji samemu we własnym zakresie, ze względu na to, że nie posiadam sprzętu do diagnostyki i tu już ta nowoczesność, że tak powiem, mimo że to jest auto z 2003 roku, no jest w nim mocno rozbudowana i diagnostyka w tym zakresie u mnie leży. Posiłkowanie się kimś, poleganie na kimś, no też wiemy, jak czasami potrafi wyjść. No ale no też druga strona medalu, ja nie będę też na jeden samochód kupował sprzętu do diagnostyki za parędziesiąt tysięcy złotych, tak? No i straszne zawahanie tu jest pod tym kątem, czy bez tego sprzętu diagnostycznego wykonać taką typową mechaniczną naprawę i później posiłkować się diagnostyką, czy oddać jednak ten samochód na jakiś warsztat. No cały czas tu jeszcze waham się nad tym.
Ale to już zobaczymy dalej na dniach w praniu, czy zostanie to zrobione przeze mnie, czy jednak nie. No, bywają i takie sytuacje, niestety. Ale starczy już tego dyskutowania, bierzemy się do dzieła. Najpierw muszę znieść wszystkie narzędzia, podstawy, podpory, kołki, lewarek, wypuścić olej z mostu i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli uda się to wykonać, tak jak mówiłem wcześniej, za cały dzień, to będzie sukces. Jeżeli nie, to w późniejszej części materiału przejdziemy do V8 i dokończymy też tamten temat. Lewarek podstawiony i kita. Nie ma na co liczyć. Inwestycja w lewarek, bardzo dobra inwestycja. Będzie się przydawał. Kobyłki już czekają na podstawienie i ciśniemy z tematem. I traktor już jest ustawiony na kobyłkach z przodu, druga jest za kołem z tyłu. Też podparłem delikatnie lewarkiem tam z tamtej strony most, ale to tylko ze względu na to, że będzie wyjeżdżała cała centralna obudowa z układem różnicowym. No i wiadomo, no za ostatnim razem jak to robiłem, nic tam nie podstawiałem, bo most jest tamtą stroną mocno przytwierdzony do ramy. No ale już jak był lewarek, wszystko tego na miejscu, to tam delikatnie podparłem i ta cała część mostu oraz koła, ta strona ciągnika odjeżdża. Bierzemy Milwaukee i kręcimy koło. Pudełku na śruby. I gra. Teraz muszę iść po młotek. Uderzamy w tą stronę i kliny zabezpieczające wychodzą. Potem tur, oczywiście 60 z turem i odjazd z kołem.
Koło już odłożone. I teraz najgorsza operacja, czyli trzeba wchodzić pod spód ciągnika. Tu już mamy krzesełeczko, 3 klucze i zdemontować wał napędowy oraz zdemontować hamulec ręczny. Przed wszystkim oczywiście, na tyle ile się udało, umyłem sobie te wszystkie podzespoły, ale to tak jak widać, na tyle ile mogłem. Tu też ładnie widać, jak myjką sięgnąłem za koło, a tutaj dalej jest po prostu samo błoto, które przyjechało wraz z operacją transportu z rębki, czy tam z rąbki, jak zwał, tak zwał. I mówię, umyłem na tyle, ile się dało. Dobra, montujemy się pod spód i trzeba kręcić. I tak jak widać, tarcza hamulcowa od hamulca postojowego, czy też ręcznego już wisi. Wał napędowy też już wisi. Zaraz go odłożę na dół. Zostało mi odkręcić. Kurde, jakie to wszystko jest w tym błocie uwalone. Zostało mi odkręcić tłok hamulcowy, tłok pneumatyczny od hamulca, żeby go przy demontażu całego mostu nie uszkodzić. No i podstawiać sprzęt, odkręcać cybanty, odkręcać całą tutaj pochwę mostu i odjazd. I po około 1,5 godziny później mamy wszystko wyjechane. Strasznie dużo czyszczenia mnie czeka, jeżeli chodzi o tą część. Ta część tak jak jest, odjeżdża na magazyn, na dalsze, można powiedzieć, podzespoły, bo jeszcze jest co tutaj z tego wyciągnąć. Pozostaje tylko brak wałka atakującego z kołem zębatym oraz koła talerzowego. Ale to i tak odjeżdża na magazynek, bo mamy cały dyfer, czyli tą blokadę w środku, obudowę, dużo, dużo innych podzespołów jeszcze do wykorzystania w przyszłości. Co tu mogę jeszcze pokazać ciekawego? No tutaj wygląda to tak po demontażu. Koło talerzowe jest ok. No i tutaj siedzi ta przyczyna tego całego demontażu. Momencik, o. Zobaczcie. Jakby nie patrzeć, łuszczenie się tego koła postępowało nadal. Po przestawieniu luzu, po ponownym wyregulowaniu tego luzu międzyzębnego, dalej postępowało i to nawet w mocniejszej już wersji łuszczenie się tego tryba.
Kurde. Jeszcze gorzej to wygląda jak ostatnim razem. Można to sobie porównać ze starym materiałem, który jest tam gdzieś w historii mojego kanału. I to wyglądało trochę lepiej. A teraz to już wygląda tragicznie. No dobra. Na szczęście mamy cały kompletny układ różnicowy razem z zabudową. Idziemy na warsztat i zaraz go tutaj, w sumie on już jest gotowy, ale zaraz go tutaj przynosimy. Tam jeszcze go lekko doszykuję, wyczyszczę, wydmucham, bo on też już leży z 2 <laughs> miesiące albo lepiej i czeka na swoją kolej. I zaraz go tu po wyczyszczeniu wszystkich płaszczyzn, gładzi i tak dalej montujemy. I to w trybie pilnym, że tak powiem. <laughs> I proszę bardzo, tu już koleżka na nas czeka. Już tak długo właśnie czeka, że już trochę się przykurzył. Zaraz go całego wydmucham, odkurzę. Biorę jeszcze gwintownik i poprawiam wszelkie gwinty, ponieważ są jeszcze niedoczyszczone. I po oczyszczeniu wieziemy most do drugiego pomieszczenia, do kirowca i wkładamy. Tutaj nie ma na co liczyć, nie ma na co czekać. Ten element jest w stanie idealnym. Nawet trochę przyrudział od tego czekania. O. Ej, jeszcze tu trzeba uszczelkę doczyścić, panie. O. I niestety zrobiło się już bardzo ciemno. Marne oświetlenie, bo marne. Zapaliłem Volvo, podpiąłem sobie przewód i jeszcze wspomagam się tutaj sprężonym powietrzem do czyszczenia. I na tym chyba zakończę dzisiejszą robotę tutaj. I dokończymy ją na następny dzień. No, plany wczoraj były ambitne, ale niestety nie udało się. Odwiedziła mnie również wczoraj mała delegacja widzów. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie, dzięki za odwiedzinki. No i dalej uwijamy się z tematem, ale plan na odcinek pozostaje ten sam. I w dzisiejszym dniu, jak już skończymy ten most, wracamy do V8. Tak jak zapowiedziałem na początku, tak też odcinek będzie kontynuowany. Udało mi się już dzisiaj na szybko przykręcić część z całą obudową i tak dalej. Tak więc teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wyczyścić tamtą część mostu i zaraz wjeżdżać z całą tą połówką. Skręcić, oczywiście posmarować pastą uszczelniającą, czy tam też dirko, jak to wszyscy lubią nazywać. I zjeżdżamy to w całość, zalewać olejem, skręcać to w kupsko, brzydko mówiąc. I już będzie, mam nadzieję, po problemie wyjącego mostu. I pomalutku, sukcesywnie skręcamy most w całość. Wszystko już jest włożone. Złapany jest tutaj z tej strony na Na cybantach, tak jak należy. Tu już ładnie masa uszczelniająca wyszła. Trochę nawet jest za dużo nałożone. Tu z tej strony później po wyschnięciu biorę dłutko, trach, zrywam, żeby nie było widać takich tych wszystkich glutów, bo ja tak nie lubię, jak to tak wygląda. Ręka, śruby pomyte i tak mają właśnie się wkręcać do podkładki ręką, a resztę dokręcanie kluczem. Będziesz umiał nagrywać, czy nie? Nie. No dobrze. I teraz dokręcamy wał napędowy sposobem słabym, ze względu na to, że tutaj nie podejdzie inny klucz jak tylko płaskooczkowy. Nie ma miejsca na żaden nasadowy ani nic takiego. No i mam też słabą rurkę, bo od lewarka. I to jest trochę bardzo wręcz niebezpieczne i nieprofesjonalne dokręcanie. Ale będzie chodzić. Bez dwóch zdań.
Ale Łukasz mówił, że zęby ma jeszcze dobre.
Co ty chcesz? Jakie zęby?
Kluczem w zęby dostanie, to zobaczysz.
A, zaraz, zaraz. To teraz będę odwrotnie, do góry.
No.
O, teraz to dopiero.
Teraz troszkę lepiej.
Tylko trzeba troszeczkę uważać, żeby nie pozrywać gwintów, panie. Wyczucia, wyczucia, proszę pana. Dobra. Czekaj tam. Czy tam podejdę daleko? Uuu, tam to już będzie problem góra. Trzeba obrócić. A żeby obrócić, muszę iść... A nie, jeszcze czekaj, jeszcze tu mam. Tu jeszcze mam zasięg. To jeszcze tutaj trochę płaskim podwiosłuję i potem... O, coś w ten deseń. Potem pójdę, obrócę wał. Chociaż chyba mi się to nie uda. A nie, czekaj, obraca mi się druga strona, czy nie? Rafał, zobacz.
No kręć. Nie, zabiera się.
Dobrze. Bo tam któraś wiem, że ma zamek lekko obrobiony i nie idzie. Ale dudni blacha. Wiatry, deszcze. I ktoś... I nie będę mówił co jeszcze.
Oj, losie, losie.
No co? Panie, robota je. O, już dowiosłował. Teraz oczko. Rureczkę. Nie wiem, czy z rureczką tu podejdę. No umiesz przykłożyć klucz do śruby? Umiesz, Łukasz. Czasami umiesz.
Będziesz to umiał? Dobra, jest. Oj. I to by było na tyle z dokręcania wału. Muszę się teraz obrócić i inaczej usiąść w ogóle. Trochę, panie, silikon trochę trzeba wydrapać. O. Będzie chodzić. Jeszcze muszę popuścić teraz tarczę, bo jest tylko na jednej śrubie, żeby mi tu właśnie nie latała, mnie nie denerwowała. Odciągamy tarczę, zakładamy zacisk, odpuścić to trzeba wszystko, bo przecież takimi rączkami. Ale to i tak w tym błocie, w tym wszystkim, to nie wiem, czy to dobrze zadziała. No i złożyć tu ten ręczny, złożyć, proszę pana, tłok, tamte blachy, koło, olej i będziemy testować. I kolega Rafał już mnie opuścił. Ja do tego czasu zmontowałem wszystko w całość pod spodem ciągnika. I teraz pokrótce pokażę Wam, jak jest zbudowany zacisk od hamulca ręcznego w tym ciągniku w wersji właśnie tego hamulca tarczowego, ponieważ są też wersje z taśmą upinającą cały taki bęben, można powiedzieć. I tak, rozwiązanie te jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Podoba mi się ten cały zacisk. Tu mamy taką, można powiedzieć, fasolę na lince. Zaciągając ten hamulec, obracają się rolki i automatycznie tutaj te dwie szczęki, powiedzmy, rozszerzają się poprzez oś obrotu, dociskając klocki do tarczy. No, kwintesencja prostoty Made in ZSRR, jak dobrze wypowiadam. Co tu jeszcze w nim jest takiego fajnego? Jeszcze też jest regulacja klocków względem tarczy. No moje klocki już też są jakie są, one są zaolejone. No słaby jest ich stan, bez dwóch zdań. I teraz mamy tutaj sprężynę zabezpieczającą śruby przed obrotem. Jest sprężyna dociska z jednej strony każdą ze śrub regulujących. I obracając lewo, prawo, klocek nam się przysuwa, odsuwa od tarczy i w ten sposób regulujemy jego właśnie ustawienie względem tej tarczy. Tak się odbywa z jednej ze strony oraz z drugiej strony. O, tam i tam są też te śruby. Tu mamy sprężynę rozporową. I teraz podregulowałem, tak jak widzicie, tu jest już brudne. No zaciskać zaciska się ten hamulec, ale jak on będzie trzymał, nie mam pojęcia. Na pewno po tym wyjeździe i jak już przyjdzie taka no, lepsza aura, pogoda, zrobi się sucho, to cały ciągnik, cały ten hamulec, to wszystko naprawdę poświęcę dużo czasu na takie bardzo kapitalne mycie. Należy mu się ta kąpiel ze względu na to, że on jest w każdym miejscu, czy to z przodu, czy to tam z tyłu.
Czarny. Ten ciągnik jest czarny po ostatnich przebojach leśnych, zrąbkowych i tutaj nawet nie ma co gdybać, tylko trzeba brać i to myć, bo to strasznie, strasznie źle się to prezentuje i też no należy mu się to, tak? Bez dwóch zdań. Dobra, wychodzę, składam resztę, cały bok, zakładam koło i widzimy się na drodze przy testach. Ja już jestem po pierwszej przejażdżce. No i wam powiem, że w ciągniku jest teraz tak cicho, jak w żadnym chyba innym moim sprzęcie. Nie no, w szóstce jest ciszej na pewno. Pięknie, most działa pięknie. Słychać go tak, jak powinno być słychać, minimalnie. Oczywiście kwadratowe koła po przestoju. No i zobaczcie, no ja do was mówię spokojnie, cicho. Jest pięknie. Naprawdę teraz to jest piękna sprawa. Na wolnych obrotach silnika. Poezja. Dobra, zwalniam. Jeszcze się obrócę i zrobimy na przechyłości test ręcznego, jak to się sprawuje. Trochę zaparowałem w środku, ale to nic. Stoimy na takim no dosyć stromym zjeździe. Tam jest w dół. Za bardzo tego nie widać. Może inaczej. No nie no. Nie pokażę tego. No ale dobra, trzymam na hamulcu. Patrzymy, co się dzieje. Ja zaciągam ręczny. Trzyma. Puścimy ręczny. O. Zahamujemy. Zaciągam ręczny. Jest ok. Puszczamy ręczny. Poszedł. Działa. Czyli wszystko gra. Puszczamy. No już zjechałem w dół.
Dobra, wracamy na podwórko i mówię, co dalej. W pomieszczeniu to całkiem inaczej. No dobra, cel został osiągnięty. Bardzo ładnie to wszystko pracuje. Jestem bardzo zadowolony z tej przekładki i niech już tak zostanie. Mam nadzieję, że już przez długi czas nie będę musiał tam zaglądać. A traktor ląduje z powrotem w tym miejscu, ponieważ zostały jeszcze dwie rzeczy przy nim do zrobienia. Jest to montaż orbitrola, no i oczywiście demontaż pompy wtryskowej, wrzucenie jej na stół i sprawdzenie, o co jej w końcu chodzi. Czyli inaczej mówiąc, dochodzenie braku mocy tego ciągnika. Ale teraz wprowadzam z powrotem Volvo na miejsce parkingowe i przechodzimy do warsztatu, do V8. I jesteśmy przy V8. Tak jak widać, no, silnik złożony już jest do tego etapu. Brakuje kilku elementów, ale to już złożę dosłownie na dniach. Tak jak tutaj jest dorobienie tej pokrywki, tam jednego wężyka nie ma, brak opasek na wężach. To już takie szczegóły. Parę minut i to wszystko będzie na swoim miejscu. No i cóż chciałem powiedzieć. Chciałbym Was bardzo mocno przeprosić, drodzy widzowie, że nie udało mi się zmontować i też w ogóle nakręcić drugiej części składania tego silnika, drugiego odcinka. No po prostu, no czas nagli, tak? Czas nagli i więcej chyba nie będę zapowiadał żadnych odcinków, bo później w praniu wychodzi inaczej. Czekałem też sporo czasu na dostawę części do tego silnika, to dlatego w międzyczasie właśnie podjąłem się tego mostu, żeby nie mieć po prostu przestoju. No i tak to wszystko wyszło, że po prostu no tego nie mam. Nie mam, przepraszam. Mam nadzieję, że to się więcej nie powtórzy. I co chciałem powiedzieć. Drodzy widzowie, serdecznie zapraszam Was na odcinek na żywo, czyli na live'a w tą niedzielę na godzinę 14. Plus minus może to się wydarzyć jakieś tam 5-10 minut, w zależności od współpracy sprzętu elektronicznego. Tak więc planowane jest to właśnie na godzinę 14. Dotrą też do mnie niezapowiedziani goście, ale to już zobaczycie na samym live'ie. I będziemy starać się uruchomić ten silnik bez żadnego wcześniejszego odpalania, tak jak było to zapowiedziane. Nawet nie będzie zalany olej, tylko wlejemy go w dniu tego live'a, żeby nie było, że był kręcony czy coś w tym stylu.
Co jeszcze chciałem powiedzieć? Mówiłem też wcześniej na wcześniejszych materiałach, że silnik będzie też odpowietrzany na tym live'ie. No niestety to się nie uda. Muszę go odpowietrzyć już teraz, ponieważ jeszcze nie jest ustawiony kąt wtrysku i no jakbym chciał, jakbym mógł, tak no nie da rady tego zrobić na live'ie, bo zajmie to dosyć sporo czasu, jeżeli mam teraz, inaczej, jeżeli mam na tym live'ie ustawiać ten kąt wtrysku. Niestety muszę to zrobić w tym momencie, żeby się przygotować, a samo odpalenie zostawiam właśnie na ten odcinek i powiem szczerze, że bardzo mocno się stresuję, czy to wszystko się w ogóle uda. No miejmy nadzieję, że tak. To jest dla mnie kolejne jakieś nowe doświadczenie w tym całym interesie zwanym YouTube. No i no same nerwy, same nerwy. Czy to wszystko zagra, zadziała? Zobaczymy. Może się wszystko wydarzyć. Może ten silnik nie zapalić, może nie wiem, no nie zagrać to tak, jak ma zagrać. Wszystko może się wydarzyć. To ma być właśnie ten pierwszy odpał, pierwszy start i co wyjdzie, to wyjdzie, tak? Taka jest prawda. Tak więc bardzo, bardzo serdecznie zapraszam na ten odcinek. Jeszcze raz przypominam, niedziela, godzina 14 i niech się dzieje wola Boża z tym silnikiem. Miejmy nadzieję, że będzie chodzić. A teraz jeszcze jedno szybkie ogłoszenie, moi drodzy widzowie. Sprawa dotyczy kobyłek i wszystkiego, co związane jest z zabezpieczaniem sprzętów podniesionych na jakichś tam lewarkach, kobyłkach przeze mnie. Widzę, że bardzo mocno w komentarzach troszczycie się o moje bezpieczeństwo. Bardzo Wam za to dziękuję. Teraz powstała z tego tytułu bardzo jedna śmieszna kwestia. Moja wspaniała małżonka bardzo lubi czytać komentarze pod filmami i w ostatnim czasie, kiedy robiłem szóstkę, było wrzucone zdjęcie na społeczność z lewarkiem podstawionym pod silnik. Teraz przy wykonywaniu naprawy tego mostu w K700 używałem tych dwóch kobyłek, które mają udźwig czy nośność też 10 ton. Wspominaliście, że i tak byście nie wierzyli tym kobyłkom, lewarkom, temu wszystkiemu i wszystko zabezpieczalibyście jeszcze dodatkowo kołkami. Dobrze, rozumiem to, wiem, o co chodzi, robię przy tym, no odpukać do tej pory, niemalowane odpukać, do tej pory nic mi się nie wydarzyło i bardzo Wam dziękuję za tą troskę, ale powstał przy tym bardzo dziwny schemat. Jest tak, Łukasz wrzuca zdjęcie z podstawioną kobyłką, lewarkiem, pieńkiem, Bóg wie czym. Wy, drodzy widzowie, komentujecie to w ten sposób, że ja bym temu nie ufał, ja bym jeszcze to podłożył, ja bym to podłożył. Moja żona to czyta, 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 czyta i później Łukasz dostaje jeszcze opiernicz. <laughs> Wiecie, o co chodzi. No, moja żona stała się teraz fachowcem od podstawiania wszelkich kobyłek, lewarków i unoszenia sprzętu, czyli fachowiec BHP.
<laughs> I tak naprawdę chcę wam powiedzieć, że może lepiej wstrzymajcie się od tego typu komentarzy, bo tylko ja mam na tym przegrane. <laughs> I to by było dzisiaj na tyle. Pozdrawiam was wszystkich. Cześć.